Dobra, zaczynamy rozgryweczkę.
Good luck, have fun.
Pamiętaj, co powiedziałeś, na tej mapie będziesz fragował i zrobisz 7 fragów, dobra, 7 fragów, zaczynajmy.
7 fragów, 7 fragów. Leci.
O kurde. Pomóc ci? O, dobrze, <laughs> o kurde.
Dziękuję.
Nie rozpędzę się tak, chłopie, bo się jeszcze przewrócisz.
Ej, zabiłem 67% z przeciwnej drużyny. Jakim cudem?
O kurde, Olaf, co ty robisz? Czekaj, flash leci. Schowaj się. Dobrze. Lecimy. A, bo ja bombę mam, dobra.
Oj, aj, aj, aj!
Aj, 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 aj.
No, w końcu coś zabił.
No w końcu, no kurde.
<laughs>
Ile można było czekać na tego heala?
Dropnij mi tu MP7 kałacha.
Dziękuję za pozwolenie, mistrzu.
Ej, kurczak spierdolił. Ej, nie! Kurczak spierdolił to pan tu. A nie myślałem, że podszedł.
Ja go wyciągnę, ja go wyciągnę. Idź.
Czekaj, bo nie wiem, czy oni aparcy nie idą, wiesz?
Co to było? Nie! Dobrze. A to mogę sobie przeładuj sobie, przeładuj sobie. Nie masz ammo. Dobrze. Kurde, Olaf co fraguje. Dobra, zaplantuj, będziemy mieli przynajmniej kasę, jak przegramy tą rundę w razie czego. Po lewej. Olaf, co ty robisz, byku? Jednego fraga. <laughs>
<laughs>
Ja tu zraszuję, trzymaj bombę, bo ty, nie wiem, w tym meczu odpaliłeś się, chłopie.
Ja pierdolę.
O kurna, jeszcze przez ciebie dostałem heada. Dobra, wiesz co, ja go tutaj porobię.
I'm starting the fire.
No, mówiłem?
Kurwa, Nabi! No tutaj jest.
Aj, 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 no nie wiem, no nie wiedziałem, no. Tak było.
Ja myślałem, że ty tą pozycję sprawdziłeś, tak szczerze, ale...
No jak, no byłem w picie. Ja się bałem tam iść, chłopie.
Trzymaj, trzymaj się, wyjebie.
Mistrzowskie flesze.
Long drugi.
Flashbang out.
Miał coś? Miał coś?
Kałaszkę miał. Łap.
Chyba nie zdążę. Nie!
No!
Dobrze, mało!
7 fragów już mam.
No właśnie wiem, brawo. Tak jak powiedział przed meczem, jestem głodny fragów.
Dawaj, kurde. No jestem. Kurde, sorry. Ale miałem flash na całego ryja.
Nie. Zginąłem?
Nie.
O, zabiłem!
Zabiłeś.
No myślisz, gdzie on jest? Tu, nie?
No.
A, nie ma takiego.
Ładnie. 1 HP.
O, 1 HP! Ty masz kasę, nie?
Mam kaskę. No. Ładnie. Dobra, idziemy razem.
Dobra.
Znaczy osobno w sensie, ale wchodzimy razem.
Teraz wyskakuj, wyskakuj. Ale do mnie, do mnie wyskakuj. Do mnie.
O, 6 HP, 6 HP ma.
No dobra, ale ma lepszą pozycję. Off, dobrze, że miał to 6 HP, bo...
WP gram.
Ale lepiej, żebyśmy grali obydwoje.
Dropnij mi AWP, dropnij mi AWP szybko, dropnij. O, dzięki. Teraz ci pokażę, jak się gra. Patu, rzucasz wabika.
Dobra, ja tu będę krył. Dobrze ci poszło z tej AWP.
Fajnie będziesz krył, wiesz?
<laughs> No to kryłem, nie?
No chuj.
No i dogoniłem jednak, dogoniłem.
Nie? Takie ej! Brawo.
Kiwnij głową, jak masz downa. Tak jest.
A jest.
<laughs> Idą tutaj. Chłop jak Rambo wyskoczył, ty. O, ale chłopie, rozdałem. Ale pestka.
Weź zostaw coś fragów.
Nie no już. Aha, bo 8-1, ty to poczekaj, nożujemy ich. Nie, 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 nożujemy, zostaw tego, daj spokój. No ale 8-1 jest, no pobawmy się z nimi, no.
Nie, jak nożujemy? Się schowamy.
Może być. No, dawaj, tak żeby nas nie znaleźli.
Nie, chodź tu.
Ja tu czekam na... albo nie. A!
Nie gadaj!
<laughs>
Nie gadaj!
Jeszcze, gdzie jest drugi?
Czekaj.
<laughs>
Ej, on z Biblią!
Czekaj, dojeżdżamy.
<laughs> On z Biblią!
Czekaj, czekaj.
Czekaj. Szybko, szybko.
Postaram się jakoś na blisko podejść. Dobra.
Czekaj.
Ci, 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 ci. Dobra, no. Napiszę do niego. Come on.
Come out, motherfucker. <laughs> Come out, motherfucker.
Dobrze! <laughs>
Pięknie.
Good game oczywiście dla chłopaków. Udało się. 9-1. Olaf, co się stało, że my 9-1 wygrywamy?
Nie wiem, stary, dobra gierka.
No i nie ma.